Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Moi drodzy, dzisiaj tym razem rozważania ewangeliczne będą z sanktuarium Pani Podhala, Gaździny Podhala, z Ludźmierza. Tutaj dzisiaj na tej drodze krzyżowej staję przed miejscem, stacją Ukrzyżowanie. Tutaj z tego miejsca <clears throat> Pan Jezus przebacza nam grzechy. W tym wołaniu Ojcze, przebacz im, bo nie wiedzą, co czynią, jest też wołanie o miłosierdzie Boże dla każdego z nas. Przedstawiennictwo Maryi, która stoi pod krzyżem, która też wstawia się za nami. Tutaj z tego miejsca również przy, przez jej wstawiennictwo przychodzą łaski dla tych, którzy proszą o przebaczenie. Także każdy z nas jest zobowiązany do przebaczania. I o tym jest dzisiaj fragment Ewangelii, który czytany jest w całym Kościele. Posłuchajmy. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Piotr podszedł do Jezusa i zapytał: Panie, ile razy mam przebaczyć, jeśli mój brat zawini względem mnie? Czy aż siedem razy? Jezus mu odrzekł: Nie mówię ci, że aż siedem razy, lecz aż siedemdziesiąt siedem razy. Dlatego podobne jest Królestwo Niebieskie do króla, który chciał się rozliczyć ze swymi sługami. Gdy zaczął się rozliczać, przyprowadzono mu jednego, który był mu winien dziesięć tysięcy talentów. Ponieważ nie miał z czego ich oddać, Pan kazał sprzedać go razem z żoną, dziećmi i całym jego mieniem, aby dług w ten sposób odzyskać. Wtedy sługa padł mu do nóg i prosił go: Panie, okaż mi cierpliwość, a wszystko ci oddam. Pan ulitował się nad owym sługą, uwolnił go i dług mu darował. Lecz gdy sługa ów wyszedł, spotkał jednego ze współsług, który mu był winien sto denarów. Chwycił go i zaczął dusić, mówiąc: oddaj, coś winien. Jego współsługa padł przed nim i prosił go: okaż mi cierpliwość, a oddam tobie. On jednak nie chciał, lecz poszedł i wtrącił go do więzienia, dopóki nie odda długu. Współsłudzy jego, widząc, co się działo, bardzo się zasmucili. Poszli i opowiedzieli swemu panu wszystko, co zaszło. Wtedy pan jego, wezwawszy go, rzekł mu: sługo niegodziwy, darowałem ci cały ten dług, ponieważ mnie prosiłeś. Czyż więc i ty nie powinieneś był ulitować się nad swoim współsługą, jak ja ulitowałem się nad tobą? I uniósłszy się gniewem, pan jego kazał wydać go katom, dopóki mu nie odda całego długu. Podobnie uczyni wam Ojciec mój niebieski, jeżeli każdy z was nie przebaczy z serca swemu bratu. Gdy Jezus dokończył tych mów, opuścił Galileę i przeniósł się w granice Judei za Jordan.
Oto słowo Pańskie. Moi drodzy, wczoraj słyszeliśmy w Ewangelii, którą rozważałem przy kaplicy w Dolinie Chochołowskiej, że jeżeli brat przyjdzie i poprosi, przepraszam, <laughs> że właśnie jeżeli ten brat zrobi coś przeciwko mnie, czyli jeżeli mamy coś do kogoś, do swojego brata, to trzeba pójść go upomnieć. Jeżeli ten upomniany przeprosi, poprosi o wybaczenie, trzeba mu wybaczyć i wtedy pozyska się swojego brata. Pozyska też dla zbawienia. Ten człowiek zaczyna się zmieniać na lepsze. Natomiast jeżeli ten człowiek nie zmienia się na lepsze, to nie należy pochwalać jego czynów. Owszem, w sercu trzeba mu wybaczyć, nie nosić w sercu złości, ale jednocześnie nie można tolerować jego złego postępowania. Bo załóżmy, jest taka sytuacja, że powiedzmy ktoś jest, dajmy na to, hazardzistą i ktoś przetrawił, zmarnował pieniądze i teraz przychodzi mój wybacz mi, no a ja podejmuję decyzję, że mu wybaczam, ale jeżeli on nie podejmuje decyzji zmiany swojego życia i dalej będzie roztrwaniony, to nie można się na to zgodzić. Tak samo z innymi grzechami. Dzisiaj Pan Jezus przypomina nam też inną prawdę, że każdy z nas jest zobowiązany do przebaczania. Bóg nam w sakramencie pokuty i pojednania przebaczył dług, którego nie bylibyśmy w stanie zapłacić. Nie ma na świecie człowieka, który byłby w stanie zapłacić tak wielką sumę. dziesięć tysięcy talentów jest nie, niemożliwe do zapłacenia. To są niewyobrażalne sumy pieniędzy. Tak samo jeżeli chodzi o nasze wykupienie z win i grzechów, jest to niewyobrażalne. Grzech pierworodny jest tak wielką stratą nieba, że my sami za, o własnych siłach nie jesteśmy w stanie wykupić się i, i dojść do nieba. Jest jedyny Zbawiciel, Jezus Chrystus. To On zapłacił za nasze grzechy i On przebacza nam grzechy. Dług win, winny nam daruje, ale z tym jest związana pewna e, sytuacja, pewien warunek, który też wypowiadamy w modlitwie Ojcze Nasz. Odpuść nam nasze winy, tak samo jak my odpuszczamy naszym winowajcom. Czyli jeżeli my nie odpuszczamy naszym winowajcom, a chodzimy do spowiedzi, to może się okazać, że ta spowiedź może być nieskuteczna. Warto dzisiaj sobie zadać to pytanie, jak ja odpuszczam winowajcom? Czy też sobie odpuszczam, bo ja też mogę być sam dla siebie winowajcą. Czy ja odpuszczam, czy ja przebaczam? Prośmy dzisiaj przedstawiennictwo Matki Bożej Ludźmierskiej, pani Gaździny Podhala, O to, abyśmy mieli serce przebaczające, a jednocześnie mądre, żebyśmy nie byli pobłażliwi dla zła, to zło nazywali złem, ratowali człowieka przed potępieniem, a jednocześnie też nie nosili w sobie złości, nieprzebaczenia, bo to jest taki kwas, który nie pozwala nam wejść do Królestwa Bożego. Dzisiaj prośmy o taką moc Ducha Świętego, którą przyjmujemy w sakramencie pokuty i pojednania, aby sami przyjmując moc przebaczenia, żebyśmy mogli przyjąć też taki dar do tego, abyśmy innym mogli przebaczać. To jest znak przynależności do Królestwa Bożego. Jeżeli ktoś komuś przebacza, należy do Królestwa Bożego. Przykładem są wielcy święci. Tutaj w tym miejscu modlił się święty Jan Paweł drugi. Przebaczył swojemu zamachowcy Ali Ağcy, nawet spotkał się z nim, rozmawiał w więzieniu. Również inni, którzy byli bici, prześladowani, mówili o tym, że przebaczają. Szczególnie trudno jest przebaczyć oprawcy. Tutaj Maryja również stoi pod krzyżem i w milczeniu przebacza tym, którzy zabijają jej syna. Mama księdza Jerzego Popiełuszki, Marianna, powiedziała, że w sercu przebaczyła tym, którzy zabili jej syna i prosi o ich nawrócenie, modli się o to. Teraz jest już w niebie, wspiera nas. Prośmy właśnie o taki dar serca, które jest wolne od nieprzebaczenia. Przyjmijmy Boże błogosławieństwo. Pan z wami. Niech was błogosławi i strzeże Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.